Halo, halo? Czy jest tam ktoś? A, jesteście, robaczki. Bardzo dobrze, teraz uwaga, prosimy o ciszę. A tak przy okazji prosimy o nienagrywanie naszego spektaklu. Ja wiem, że wy macie super smartfony. Proszę je schować i wyłączyć. A nam nie chodzi tu bynajmniej o to, że jesteśmy bardzo skromni, choć jest to oczywiście prawda, lecz o to, że lepiej będzie, jak skupicie się po prostu na przedstawieniu. Posłuchajcie zatem, jak to wszystko się zaczęło. Ku mojemu zdumieniu doszły mnie słuchy, że podobno są ludzie, którzy nigdy nie widzieli żadnego krasnoludka. Myślę, że po prostu słabo patrzyli. Ale zaraz wam coś opowiem. Tylko sekundka. A czy jest już cisza? Dobrze. Ku mojemu zdumieniu doszły mnie słuchy, że podobno są ludzie, którzy nigdy nie widzieli żadnego krasnoludka. Jestem przekonana, że mają po prostu słaby wzrok. Musicie przede wszystkim wiedzieć, że każdy szanujący się krasnoludek nosi spiczastą, czerwoną czapkę, nigdy nie zapomina o założeniu starannie uprasowanej czerwonej bluzy z wykładanym białym kołnierzykiem. Oczywiście pamięta o wygodnych bucikach, a są to filcowe botki. No i najważniejsze, wszędzie zabiera ze sobą torbę pomocnych narzędzi przymocowaną na skórzanym pasku. Pewnie o tym nie wiedzieliście, ale tak ubrane krasnoludki idą co dzień ciężko pracować. W położonej nieopodal kopalni złota, diamentów, dropsów i cukierków. Tak, tak, dropsów i cukierków. Dobrze słyszeliście.
Odkąd świat istnieje, krasnoludki żyły zawsze wśród ludzi, a pojawiały się tylko po to, by rozdawać nagrody bądź wymierzać kary. Tylko ci, którzy potrafią bacznie obserwować świat wokół nas, są w stanie ich dostrzec. Ślady krasnoludków są dość charakterystyczne, choć czasami trudno je zobaczyć, bo krasnoludki bardzo starają się ich nie zostawiać. Zdradzę wam jednak pewien sekret. Pomimo swojego małego wzrostu są niebywale silne. Potrafią dźwigać niewyobrażalne ciężary. Więc jeśli kiedykolwiek uda wam się dostrzec krasnoludka, to bądźcie pewni, że jest to osobnik męski. Wiecie, panie rzadko kiedy wychodzą z domu. Te sterty prania, gotowanie i to niekończące się sprzątanie. No dobrze, a teraz, moje drogie dzieci, posłuchajcie tej oto opowieści.
Było to dawno, dawno temu. Za górami, za lasami, w ogromnym zamku w swej komnacie piękna królowa robiła na drutach śpioszki dla dziecka, które miała urodzić. Spojrzała w okno i zobaczyła pierwszy tej zimy płatek śniegu i pomyślała.
Och, gdyby moja córka miała tak piękną, jasną cerę, jak ten piękny pierwszy płatek śniegu.
Niedługo po tym królowa urodziła córkę o cerze jasnej jak płatek śniegu. Maleńkiej księżniczce nadano więc imię Śnieżka. Niestety, niedługo potem królowa osierociła córkę. W królestwie pozostał król strapiony i bogaty. Miał mnóstwo służby, piękne komnaty. Ale bez przerwy chodził strapiony. Od lat rozpaczał po stracie żony. W pałacu z córką jedyną mieszkał, mówiono na nią królewna Śnieżka. Razu pewnego rzekł do dziewczyny.
W sobotę będą me zaręczyny.
Zaręczyny? Tatku kochany!
Takie, córeńko, właśnie mam plany.
A możesz mi zaznać, kogo poślubisz?
Och, jestem pewien, że ją polubisz. To piękna pani, mądra i miła.
Po zaręczynach było wesele. Gości zjechało się na niewiele. Widzieli radość w królewskich oczach, wszak nowa żona była urocza.
Jestem urocza, nikt nie zaprzeczy. A jeśli zaprzeczy, mówi od rzeczy. Ty, lustereczko, potwierdzisz przecież, że jestem najpiękniejsza na całym oto świecie.
Daję ci na to me szczere słowo. Jesteś miss świata, droga królowo.
Piękna królowa zawsze o świcie zerkała w lustro na swe odbicie. Lustro mówiło co dzień to samo.
Tyś najpiękniejszą na świecie damą.
Ach, wspaniale.
Mijały wiosny, jesienie, lata. Królowa była ciągle miss świata. Aż nagle, kiedyś, któregoś ranka, lustro jej rzekło.
Cóż to? Niespodzianka!
Jaka?
Teraz urodą bardziej zachwyca królewna Śnieżka.
Nie.
Twa pasierbica jest najpiękniejsza na całym świecie.
Co? Śnieżka? Ten dzieciak? Głupoty pleciesz? Śnieżko! Jestem. Wspaniale. Pokaż się, mała. No jak ty wyrosłaś? I niestety wypiękniałaś.
Świeże powietrze dobrze mi służy.
Wspaniale, wspaniale. Więc do pieszej szykuj się podróży. Idź w las, idź w las, nie zwlekaj już ani chwilki. Idź. Och, idź pa. W lesie na pewno zjedzą ją wilki. <laughs>
Śnieżka po leśnych błądzi ścieżynach, gdzie znajdzie nocleg biedna dziewczyna. Nagle dostrzega domek malutki.
Kto tutaj mieszka?
Wszystko tu było niewielkie. 7 krzesełek, 7 łóżeczek, 7 talerzyków i 7 kubeczków, 7 łyżeczek, 7 widelczyków. Tylko nieporządek był duży. Śnieżka chwyciła miotłę i pozamiatała. Szmatką umyła talerzyki i kubeczki, przetarła kurze. Potem zmęczona położyła się w poprzek 7 łóżeczek i zasnęła. Spała tak do wieczora. Wtedy na dziedzińcu pod domkiem pojawiło się 7 krasnoludków wracających z pracy w kopalni złota, diamentów, dropsów i cukierków. Szli gęsiego, oświetlając sobie drogę podniesionymi wysoko latarkami. Wchodząc do domku, od razu zobaczyli, że coś stało się z ich chatką.
Cóż to? Ktoś Pierwszy raz od 100 lat!
Krasnoludki, jak wiecie, żyją nawet 400 lat. Hałasik, jaki spowodowały krasnoludki, zbudził królewnę. Gdy otworzyła zaspane oczy, zobaczyła nad sobą 7 długich białych bród należących do 7 zdziwionych krasnoludków. Śpioszek natychmiast zasnął, by o niej śnić. Gwizdacz natychmiast zagwizdał z zachwytu nad jej urodą. Trajkotek powiedział:
Ma takie zęby, że można się na nich huśtać.
Mlaskotek, największy łakomczuk wśród krasnoludków, natychmiast mlasnął i powiedział:
Ona jest taka słociutka. Ma taką ciasteczkową urodę.
A Trajkotek na to:
Bracia Krasnale, kim jest ta piękna, piękna istota?
Wtedy Mędrek, najbardziej uczony krasnal, powiedział:
To na pewno królewna. Tylko królewny są takie śpiące.
Królewna rozbudzona na dobre wstała, już miała ziewnąć, gdy...
Ona zaraz kichnie. Będzie huragan.
Chowajcie się, nie chciałam kichnąć, tylko ziewnąć. Ja jestem Śnieżka.
A my jesteśmy krasnoludki. Jedna z siedmiu.
Myślałam, że krasnoludki występują tylko w bajkach.
Każda chwila ma coś z bajki. I ja jestem Mędrek.
Trajkotek.
Mlaskotek. A psik? A tu?
A to Śpioszek. On ciągle śpi.
A co ciebie sprowadza w nasze bardzo niskie progi?
Królewna opowiedziała krasnoludkom o tym, co ją spotkało.
Czy możemy coś dla ciebie zrobić?
Myślę, że tak. Szukam domu. Umiem gotować i robić pranie.
Może na zawsze z nami zostaniesz?
Śnieżka została z krasnoludkami. Prała, sprzątała całymi dniami. Była radosna co dzień od rana, mimo że taka zapracowana.
Jak znaleźć szczęście, to żadna sztuka. Zaproś je grzecznie, gdy w drzwi zapuka. Pozwól mu w domu swoim zagościć, a Da ci co dzień mnóstwo radości. Na pewno każdy o szczęściu marzy, więc kiedy w końcu mu się przydarzy, niech się nim dzieli, niech się nim chwali, tak jak to robi każdy z krasnali. A z nami mieszka królewna Śnieżka, bez przerwy uśmiech na twarzy ma. A z nami mieszka królewna Śnieżka, o której każdy książę może tylko śnić. A z nami mieszka królewna Śnieżka, my ją kochamy, a ona nas. Nikomu naszej miłej Śnieżki nie oddamy, chyba że przyjdzie na to kiedyś czas. Każdy ma jakieś własne sukcesy, którymi co dzień bardzo się cieszy. Kiedy po drodze spotka sąsiada, bez przerwy o nich mu opowiada. Lubi się chwalić mały i duży, że na spełnienie marzeń zasłuży.
A w tym czasie zła królowa z lustrem się wita.
Witaj, lusterko. Miło cię widzieć. Czy wiesz, o co spytam?
Wiem, wiem. Powiem krótko. Piękna królowo. <laughs> Śnieżka piękniejsza. Ha! Daję ci słowo.
Ale jak to Śnieżka? Jak to sama w lesie przeżyła?
No wiesz, w chatce krasnali na noc się skryła i tam szczęśliwie wraz z nimi mieszka.
O nie! Nie pozwolę na to, żeby jakaś tam Śnieżka tytuł Mistrz Świata mi odebrała. Trzeba coś wymyślić i szybko działać.
Wstrętna królowa podstęp uknuła. Najpierw słodziutkie jabłko zatruła. Potem, udając biedną staruszkę, poszła uraczyć Śnieżkę jabłuszkiem.
Któż to Do drzwi puka. Dzień dobry. Miła staruszko, grzybków tu szukasz? Puść mnie do środka, dobra dziewczynko. Usiądź, odpocznij. O, dziękuję ci, śliczna dziewczynko, za twe niezwykle dobre serduszko. W nagrodę przyjmij ode mnie to pyszne, czerwone, niepryskane jabłuszko.
Śnieżka macochy nie rozpoznała. Zatrute jabłko szybko schrupała. I choć całego nawet nie zjadła, pod oknem chatki bez życia padła.
Hej ho, hej ho, do domu się szło. Hej ho, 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 do domu się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
W rozpacz ogromną wpadły krasnale. Poszły położyć Śnieżkę na skale. W tym czasie w pałacu piękna, lecz zła królowa pyta lusterko co dzień od nowa, czy najpiękniejsza jest w całym świecie.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, czy to ja jestem najpiękniejsza na całym świecie?
Wiesz chyba przecież, daję ci na to me szczere słowo. Znowu miss świata zostałaś królowo!
Wspaniale!
Ależ macocha szczęśliwa była, że się prześlicznej Śnieżki pozbyła. Lecz czy na zawsze? Trudno powiedzieć. O, jakiś książę na koniu jedzie. Akurat w tej części lasu pojawił się piękny i młody książę. Zabłądził na polowaniu i nie wiedział, którą drogę wybrać. Pozwolił więc, by koń pogalopował przed siebie i zatrzymali się dopiero przy płaczących krasnoludkach.
Kto tutaj leży? Co za ślicznotka. Gdybym nieco wcześniej ją spotkał, może bym zdołał ją uratować.
To może spróbuj ją pocałować!
Macie nadzieję, że to zadziała?
Widzę cię, pani przyjacielu. I pana też, szlachetny rycerzu.
Masz piękną buzię, cudowne oczy.
Ty, książę, także jesteś uroczy.
Chciałbym cię, Śnieżko, pojąć za żonę.
Zgadzam się.
Postanowione.
W pałacu króla ślub wyprawili, a potem długo w miłości żyli. Śnieżce urody nikt nie zazdrościł, bo zła macocha pękła ze złości.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to? Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to? Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to?